Medytacja rekapitulacji. Uwalnianie napięć przeszłości. Witajcie, kochani. Dziś zabiorę Was w głęboką podróż uzdrawiającą, która pomoże Wam uwolnić napięcia związane z przeszłością. Jest to praktyka rekapitulacji, metody stosowanej przez szamanów, a zarazem potężne narzędzie transformacji. Nasze wspomnienia są jak sny. Nie są stałe, lecz płynne i zmienne. Nie istnieją w niezmiennej formie, lecz ewoluują razem z nami. Napięcie, które odczuwamy, nie pochodzi więc bezpośrednio z przeszłych wydarzeń, ale z tego, jak je pamiętamy i interpretujemy. A to oznacza, że mamy moc, by modulować ich wpływ na nasze życie. Również z perspektywy duchowej i karmicznej ta praktyka ma ogromne znaczenie. Uświadamiamy sobie to, co było, akceptujemy, ale nie trzymamy się już tego emocjonalnie. Oczyszczamy swoją energię, odpuszczamy stare wzorce i pozwalamy sobie na wolność. Zanim zaczniemy, znajdź dla siebie spokojne miejsce. Usiądź lub połóż się wygodnie. Jeśli chcesz, możesz zamknąć oczy. Przyjmij głęboki wdech i powoli, świadomie wypuść powietrze. Jeszcze raz. Głęboki wdech i długi wydech. Poczuj, jak twoje ciało się rozluźnia. Pozwól sobie na ten moment zatrzymania i obecności.
Teraz przywołaj w myślach wspomnienie, które wciąż nosisz w sobie. Może to być sytuacja, która w przeszłości wywołała w tobie silne emocje. Napięcie, smutek, lęk czy żal. Nie angażuj się w nie emocjonalnie, po prostu obserwuj z dystansu. Jakbyś patrzył na film, który przewija się przed twoim wewnętrznym ekranem. Teraz pozwól, aby to wspomnienie straciło intensywność. Wyobraź sobie, że stopniowo blednie, jakby kolory z niego odpływały, zamieniając się w odcienie czerni, bieli i szarości. A teraz przejdziemy do szamańskiej praktyki oczyszczenia. Przyjmij głęboki wdech i wraz z powietrzem zasysaj do swojego wnętrza obraz tego wspomnienia. Jakbyś wciągał je do środka, aby je uhonorować, poczuć, ale jednocześnie transformować. Teraz powoli i świadomie wypuść powietrze. I na tym wydechu rozdmuchaj wizję wspomnienia, jak delikatny pył, jak piaskowa mandala rozwiewana na wietrze. Wdech. Przyjmujesz obraz. Wydech. Rozpuszczasz go w przestrzeni. Powtórz ten cykl jeszcze kilka razy, w swoim tempie. Za każdym razem wizja staje się coraz lżejsza, coraz bardziej ulotna, aż w końcu całkowicie się rozmywa. Z każdym wydechem czujesz, jak napięcie znika. Pojawia się w tobie przestrzeń, spokój, lekkość. Już nie musisz dźwigać tego ciężaru. To, co było, zostaje uzdrowione. To, co było, zostaje odpuszczone. A ty jesteś wolny.
Pozostań jeszcze chwilę w tej przestrzeni, chłonąc uczucie ulgi i wewnętrznego spokoju. A kiedy poczujesz, że jesteś gotowy, przyjmij jeszcze jeden głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Delikatnie wróć do tu i teraz. Możesz poruszyć palcami, przeciągnąć się, otworzyć oczy. Zabierz ten spokój ze sobą. Niech prowadzi cię przez resztę dnia. Dziękuję, że byłeś ze mną w tej podróży. Jeśli czujesz, że ta praktyka przyniosła ci ulgę, możesz do niej wracać zawsze, gdy tego potrzebujesz. Niech światło i harmonia będą z tobą. Namaste.